Drugi dzień imprezy rozpoczynamy od wizyty w Urzędzie Stanu Cywilnego, gdzie za chwilę nastąpi uroczyste podpisanie umów między Młodzieżową Radą Miejską Zobornik Śląskich a także ich odpowiednikami z zaprzyjaźnionego miasta Rechał. Výborné nové o partnerstve a vzájomnej spolupráci. Na, na część... Wszystkich Państwa, którzy tutaj dzisiaj przyszli, zapraszamy, żeby się przyłączyli do tej wspaniałej zabawy, która zaraz przejdzie ulicami miasta. Uroczysta Parada Tanecznym Krokiem zbliża się pomału na plac targowy, a to znaczy, że za chwilę dokonamy uroczystego i oficjalnego otwarcia ósmych dni Obornik Śląskich. Witam mieszkańców Obornik Śląskich i zaproszonych gości. Z roku na rok tych atrakcji coraz więcej jest z okazji dni, dni Obornik Śląskich, ale to nie dzięki pracownikom Urzędu, tylko też stowarzyszeniom, które aktywnie włączają się w organizację naszych dni, nie tylko głównych imprez, czyli piątkowej i sobotniej, ale również imprez towarzyszących. Przykładem była dzisiejsza barada, gdzie Raban stowarzyszenie, przepraszam, fundacja Raban na, na ten plac. Dziękuję przyjaciołom miasta Rechał, że aktywnie włączają się w obchody naszego miasta. Dziękuję burmistrzowi Michaleowi Abrahamowi za dziesięcioletnią współpracę z naszym miastem. Myślę, że doczekamy się jubileuszu taki, takiego, jaki w tamtym roku mieliśmy miejsce oglądać w Rechał, czyli 50-lecie współpracy z partnerskim miastem we Francji. Dziękuję Piotrowi Woszczykowi, wiceburmistrzowi Obornik, że przyjęli nasze zaproszenie i uczestniczą w dzisiejszej uroczystości. Życzę wszystkim bardzo dobrej zabawy. Dziękuję bardzo. miteinander gemeinsam Europa, das sind wir alle, die wir heute hier auf diesem Platz zusammengekommen sind. Und die Verbindung zwischen unserer Stadt Riau und Obornik-Stonski soll dafür ein lebendiger Beweis sein. Als Zeichen der Verbundenheit zwischen Obornik-Stonski und Riau haben wir ein kleines Geschenk mitgebracht. Dieses Geschenk soll die Einwohner der Stadt hier und die Besucher auf die Städtefreundschaft hinweisen. Es ist ein Wegweiser nach Rehau und die Entfernung 444 Kilometer. Ich freue mich, dass unsere kleinen Heimat, unser Stadt, Reho und die Gemeinde Worniki-Schlonske einen gemeinsamen Haus bauen, einen gemeinsamen Haus, den wir Europa nennen. Ich freue mich, dass wir in diesem gehen. Jako dowód tego, że jesteśmy blisko siebie, nie dzieli nas aż tak dużo odległość, przygotowaliśmy również mały prezent dla Pana, Panie Burmistrzu. Jest to kierunkowskaz, Kierunkowska z może i daleko, ale tak naprawdę niedaleką odległością, która dzieli, a ja myślę bardziej łączy nasze miasta. Korzystając z wolnej chwili, postanowiliśmy z naszą kamerą odwiedzić stoiska, które tutaj są wystawione. A wystawiają się dzisiaj m.in. Obornicki Ośrodek Kultury, Obornicki Ośrodek Sportu i Rekreacji, Gmina Oborniki Śląskie, a także zaprzyjaźnione miasto Rechał. Zapraszam Państwa teraz do obejrzenia tego, co przygotowali. Z naszą kamerą odwiedzamy stoisko Gminy Oborniki Śląskie, a za moimi plecami atrakcja, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Tutaj na tej planszy możemy sobie wykonać zdjęcie za pomocą tej skrzyneczki, w której znajduje się aparat fotograficzny. Takie zdjęcie jest darmowe, jest wspaniałą pamiątką z tegorocznych Dni Obornik Śląskich. Jedną z atrakcji towarzyszących dzisiejszej imprezie jest wystawa zabytkowych pojazdów różnego rodzaju. Są tutaj motocykle, traktory, zabytkowe syreny, fiaty i to wszystko za chwilę państwu pokażemy. Naszym gościem jest prezes Stowarzyszenia Bur Oborniki Śląskie, yy, piłki ręcznej oczywiście. Panie prezesie, jak długo istniejecie? No, w tym roku przypada okrągła rocznica 50-lecia istnienia sekcji piłki ręcznej w Obornikach Śląskich. Z tego, z tego powodu właśnie postanowiliśmy bardziej się pokazać na Dniach Obornik. Czy mógłby Pan wymienić główne jakieś sukcesy Waszego stowarzyszenia, Waszej drużyny? No przede wszystkim to jest to, że istniejemy 50 lat. Nie, nie wszystkie kluby e, istnieją tak, e, tak długo, tak? E, funkcjonujemy, wychowujemy młodzież. E, sukcesy one są mniejsze lub większe. E, takim dość dużym Takim dość dużym sukcesem naszym jest obecny wynik w tym roku seniorów. Zajęliśmy trzecie miejsce w drugiej lidze. Pomimo tego, że jesteśmy amatorskim klubem, rywalizowaliśmy z klubami, w których zawodnicy zajmują się profesjonalnie piłką ręczną. Pomimo tego wyprzedziliśmy ich i jest to dość duży sukces, ale uważam, że dużym sukcesem i tak myślę, że największym jest to, że piłka ręczna w obornikach na nowo odżywa i staje się coraz coraz bardziej popularna i młodzież się zaczyna garnąć do, do, do piłki tak. Bierzemy tutaj udział, zaraz weźmiemy, w takiej akcji Włącz się do gry, która polega na tym, że... Polega na tym, że podpisujemy się swoimi dłońmi w barwach klubu, podpisując się pod tym Włącz się do gry, czyli aprobuje piłkę ręczną w Obornikach Śląskich. Jestem kibicem, lubię ten sport. Czy pozwoli Pan, że ja też się dołączę? Jak najbardziej. Wczoraj odbył się mecz sparingowy między SBR, robotniki Śląskie, druga, ligia, druga Liga, a Zagłębiem On Odbył się on z okazji 50-lecia istnienia klubu. Także wielki szacunek dla wszystkich działaczy, wszystkich trenerów i zawodników, którzy przez 50 lat promują zarówno SPR, Buroborniki Śląskie, jak i całą gminę. Dziękuję bardzo za to. to, to Przed chwilą dokonaliśmy uroczystego posadzenia drzewek upamiętniających dziesięciolecie współpracy między gminami. Ja chciałem zapytać pana burmistrza Obornik Śląskich, jak podsumuje pan y, współpracę między waszymi miastami? Od samego początku układa się w znakomity sposób, teraz rozszerzyło się to trochę bardziej, z tego względu, że na początku były to współprace między samorządami. Obecnie jest podpisany z partnerstwo młodzieżowych, młodzieżowych rad miasta. Czyli idę w kierunku młodzieży, żeby też swój duch wniosła w to porozumienie. Kolejnym elementem, który był już podpisany, to prawda, wcześniej, dwa lata temu, to stowarzyszenia myśliwskie, które między sobą współpracują i utwarza, również robią szkolenie i w Polsce, i u siebie pod kierunkiem przyrody i współpracy człowieka z przyrodą, z zwierzyną leśną i ta współpracę układają się coraz, coraz mocniej. A jeszcze chciałem zapytać przy okazji, bo trzymacie również sztamę, że tak powiem, z dobornikami wielkopolskimi. To jest nasze miasto bliźniacze i taką po zawiązaliśmy, ona trochę inaczej wygląda niż miasto bartelskie na szerechał, ale zbliżamy się w kierunku pojednania tak samo w kierunku wymiany młodzieżowej zespołowej kulturalnej i sportowej die Zusammenarbeit zwischen beiden städten ist sehr fruchtbar auf in verschiedenen bereichen so am an sport za Jäger Jest Jugend? Zresztą. się ich nikt, żeby się Na to pytanie mogę odpowiedzieć w prosty sposób. Po pierwsze mamy świetną kulturę zarówno na polu kulturalnym, na polu sportowym, na polu wymiany, również i szkolnej, ale teraz również dołączyła i Rada Młodzieżowa Miejska, więc jednym słowem układa się to by śmienić. Za nami blok artystyczny przygotowany przez dzieci Sobornickiego Ośrodka Kultury, za nami także festiwal Raban, a przed nami zespół Bluesmeni, a także gwiazda dzisiejszego wieczoru zespół Ira. Ja jestem Artur, to jest Wojtek. Jestem, tak, serdecznie, my jesteśmy. O Boże, jeszcze. Dobra. Raz. Cześć, ja jestem Artur, to jest Wojtek. Jesteśmy z zespołu IRA i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców obornik Śląskich. I zapraszamy na koncert. Ciędny. ten twój sam się nie zatraca, a mnie widzi, oczy odwraca Nadzieją pozrób łez, miłością, która jest i tobie mi sobie coś jak sens i treść to, to, to Τώρα δώσεις μην, να φτάρει Daj mi obrad, a mi wioska nieskończony skończony. Patrzy w moją stronę, chodź na głowie cały śnieg. Dni Obornik Śląskich dobiegają końca. W imieniu organizatorów dziękujemy Państwu za wspólną zabawę i oczywiście zapraszamy w przyszłym roku. Do zobaczenia.